Ministerstwo Edukacji Narodowej uważa, że świadectwa zgodne ze stanem faktycznym są nieważne, bo są niezgodne z rozporządzeniem, które co prawda jest nieaktualne, ale nikt go nie znowelizował, więc jest nadal obowiązujące. Proszę Państwa, trzeba sięgnąć do klasyki polskiego filmu i powiedzieć: niezły macie siostry bałagan w tym archeo.
Ja tu widzę niezły burdel!
Burdel to wy macie w tym swoim archeo.
Nie wiem, gdzie pan Czarnek się podział, ale może się dowie, czym zajmuje się Ministerstwo Edukacji Narodowej. Otóż Ministerstwo Edukacji Narodowej nie zajmuje się programami nauczania, tylko podstawami programowymi. Można to było ogarnąć przez parę lat. Nawet pytania nie umiecie zadać porządnie. Ale czegoż się spodziewać po dzbanie roku?
No, pani Barbaro, ale żeś poleciała. Dzban roku, dzban? Dzban to takie słowo młodzieżowe, ale sprzed lat. Warto by było znaleźć coś bardziej współczesnego, bo jak będziesz powtarzała takie suchary, to dzbanem to ty zostaniesz.